Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dobry wieczór, szanowny następca tronu przywódca Rudolf dokonał otwarcia Opery Kniaziowskiej w dzielnicy rządowej miasta stołecznego Kajzerogradu. W dniu dzisiejszym, pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, genialny przywódca Rudolf dokonał otwarcia gmachu Opery Kniaziowskiej w mieście stołecznym Kajzerogradzie. Szanowny przywódca Rudolf gmach Opery Kniaziowskiej zaprojektował jako wielki architekt narodu króliczego wspólnie z innymi budynkami usługowymi oraz parkiem liniowym. Szanowny przywódca Rudolf po oficjalnym otwarciu gmachu Opery Kniaziowskiej udał się na ogólną inspekcję przeprowadzonych prac. Wspaniały przywódca Rudolf jako wielki architekt tego pięknego budynku musiał sprawdzić, czy wszelakie prace zostały wykonane według jego wskazówek oraz poleceń. Szanowny przywódca Rudolf podziwiał panoramę dzielnicy rządowej z wielkiego okna znajdującego się w centralnej sali opery. Następnie szanowny przywódca Rudolf z głównego pomieszczenia udał się do sali operowej. Genialny przywódca Rudolf był bardzo zadowolony z wykonanych prac. Wspólnie z prezydentem miasta stołecznego Kajzerogradu oraz innymi urzędnikami Zjednoczonej Partii Królików, którzy mu współtowarzyszyli. Szanowny przywódca Rudolf udzielił wskazówek na miejscu dotyczących utrzymania opery oraz udzielił wskazówek na miejscu dla aktorów, jak mają pięknie śpiewać, aby wykorzystać w pełni akustykę samej nowoczesnej sali operowej. Dobry wieczór. Między zaśnieżonymi szczytami gór kamiennych na południu państwa króliczego czuć najbardziej potęgę idei Fryderyka. Słońce narodu króliczego, szanowny wielki książę marszałek, lider Fryderyk już za tylko trzy dni będzie świętować piątą rocznicę swoich urodzin. Szanowny wielki książę marszałek, lider Fryderyk to postać, która sprawiła, że królikom współcześnie żyje się lepiej. Jego idea sprawiła, że państwo królicze rozkwita, a najbardziej można ją wyczuć wśród zaśnieżonych szczytów gór kamiennych, bowiem tam właśnie doszło do jednego z największych triumfów szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka, jakim było stworzenie kopalni węglowych.
Tutaj, wśród tych łąk zaśnieżonych, wśród tych szczytów i nawet na tych szczytach czuć potęgę szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i czuć, ile on uczynił dla terenu Gór Kamiennych. Dawniej zapomniany obszar górzysty, zupełnie niewykorzystywany i słabo zamieszkany, stał się głównym centrum przemysłowym naszego państwa. Łapy szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka sprawiają, że telewizja kniaziowska Fryszar Film Rudiota oraz kniaziowska agencja prasowa dynamicznie się rozwija. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uznał, że obywatele państwa króliczego powinni otrzymać swoją własną telewizję państwową, która by dostarczała zawsze sprawdzonych i świeżych informacji, odpowiedniej rozrywki i wszelkiego innego, czego każdy królik by tylko potrzebował. Tak też powstała właśnie telewizja kniaziowska Fryszar Film Rudiota. Bohaterskie łapy szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka okalają telewizję kniaziowską, sprawiając, że ta wspólnie z kniaziowską agencją prasową dynamicznie się rozwija. Widać to w szczególności w tym okresie, kiedy to szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk i szanowny przywódca Rudolf z okazji nadchodzących piątych urodzin tego pierwszego wymienionego przygotowują specjalną transmisję telewizyjną. Drogi obywatelu, droga obywatelko Wielkiego Księstwa Królików, czwartego grudnia już za trzy dni, pracuj więcej. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk dał wszystkim obywatelom i obywatelkom państwa króliczego stabilną pracę. To też niech wszystkie króliki serdecznie dziękują za to wspaniałemu marszałkowi Fryderykowi. A najlepszym podziękowaniem według samego genialnego lidera Fryderyka będzie cięższa i bardziej wydajna praca. Oto są pracownicy budowlani przy budowie nowego obiektu mieszkalnego w Regenburgu, którzy nie pracowali zwyczajne osiem godzin dziennie, a dwanaście i to bardzo wydajnie, bez żadnych przerw. I taką pracę będą wykonywać do samego czwartego grudnia ku chwale partii i rządu. Pracujemy więcej tak jak inni przedstawiciele klasy robotniczej i nawołujemy wszystkich robotników, jak i po prostu wszystkie króliki, aby pracowały więcej. Szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk jest postacią, dla którego warto pracować więcej i, bar- i warto tym samym ukazać swoją lojalność wobec niego. Księstwo Kalinciensztackie uzyskało dwadzieścia nowych traktorów. W dniu dzisiejszym najwyżsi przedstawiciele Komitetu Lokalnego Zjednoczonej Partii Królików Księstwa Kalinciensztackiego przekazała potrzebującym rolnikom dwadzieścia nowych traktorów. Zostały one odpowiednio rozdane, dzięki czemu dwadzieścia kolejnych gospodarstw rolnych zostało zmodernizowanych oraz zmechanizowanych. Sami rolnicy serdecznie dziękują za ten wspaniały prezent szanownemu wielkiemu księciu marszałkowi liderowi Fryderykowi oraz szanownemu przywódcy Rudolfowi.
Nad Morzem Króliczym we formacji została wybudowana nowa wielka kapitalistyczna inwestycja. Wielkie Księstwo poprzez bohaterskie reformy szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka i działanie ukochanego przywódcy Rudolfa staje się państwem coraz bardziej bogatym. To też nad Morzem Króliczym we formacji na samej północy kraju powstają luksusowe kapitalistyczne inwestycje mieszkaniowe. Bowiem to właśnie na bulwarze przy Morzu Króliczym powstały dwie nowe, podobne do siebie kamienice z bardzo dużymi, luksusowymi, przestronnymi mieszkaniami aż o siedmiu pokojach. We Fryderykogradzie zakończyła się renowacja stadionu miejskiego. Komitet Lokalny Zjednoczonej Partii Królików Księstwa Fryderykogradzkiego uznał, iż stadion miejski we Fryderykogradzie jest już niewystarczająco reprezentacyjny. To też przez ostatnie ponad trzy tygodnie odbywały się prace konserwatorskie oraz renowacyjne, które dały stadionowi we Fryderykogradzie zupełnie nową, wyjątkowo piękną fasadę. Wnętrze stadionu Fryderykogradzkiego również zostało wyremontowane i wygląda ono zupełnie bardziej nowocześniej. Wkrótce sam stadion będzie wykorzystywany na obchody piątych urodzin szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Zakład Przetwórstwa Spożywczego na terenie Księstwa Dodomirowskiego zwiększył swoją wydajność aż o sześć procent. Zakład Przetwórstwa Spożywczego na terenie Księstwa Dodomirowskiego jest lokalną fabryką, która przetwarza żywność tylko na obszar Księstwa Dodomirowskiego i Księstwa Formackiego. Sam zakład ku chwale Zjednoczonej Partii Królików i w związku z zbliżającymi się urodzinami szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka postanowił zwiększyć swoją wydajność i zwiększył ją w ciągu dwóch tygodni aż o sześć procent. Sam niewielki zakład spożywczy słynie na swój lokalny region z marchwi krojonej, która jest sprzedawana w takowych stugramowych pojemnikach. Królicze światowe informacje zakończone.
Dobry wieczór Państwu. Zapraszam Państwa na kolejne wydanie tego niesamowitego programu, który niby nie ma nazwy, ale w moim tajemniczym notatniku, w którym zapisuję wszelakie programy, które mają powstać na ten kanał cudowny na YouTubie, który właśnie oglądacie, Fryszar Film Rudiota, jest zapisane jako monolog, także możemy tak go tymczasowo nazywać, jednakże zapewniam, kiedyś wymyślę lepszą nazwę, dotychczas takowej jeszcze nie wymyśliłem. Bez zbędnego przedłużania, bowiem wstęp jest już bardzo długi, rozpoczynam ten wspaniały program. Pierwszym tematem, który poruszymy, jest fakt dzisiejszej daty. W dniu dzisiejszym jest już pierwszego grudnia, z czego niby sobie zdawałem sprawę, wiedziałem, że wczoraj był trzydziestego listopada, to jutro będzie pierwszego grudnia. Z drugiej strony, dopiero dzisiaj około godziny czternastej zdałem sobie sprawę z faktu, że to już jest pierwszego grudnia i co za tym idzie, jakie są tej daty konsekwencje. Po pierwsze, mamy już miesiąc bożonarodzeniowy, co prawda jeszcze nie do końca, zaraz będę mówił dlaczego.
Aczkolwiek już zostało zaledwie dwadzieścia cztery dni do Wigilii i dwadzieścia pięć do rozpoczęcia Świąt Bożego Narodzenia oraz pozostało jeszcze zaledwie ostatnie trzydzieści jeden dni w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, a później zaczynamy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Tak swoją drogą zapomniałem na wstępie powiedzieć, że dzisiaj jestem, y, bardzo tragiczny, ale to tak jak zawsze, jeżeli chodzi o wygląd, o wymowę oraz, y, to, co mówię w tym programie, to też jest tragedia. Dzisiaj jestem bardzo czerwony, to ze względu na panujące temperatury blisko zera w Grudziądzu, czy ogólnie chyba nawet w większości Polski. Wczoraj widziałem na mapie, że w okolicach Szczecina, y, trzymają się temperatury dosyć wysoko. Oczywiście pozdrawiam całe województwo zachodniopomorskie, jeżeli ktokolwiek na świecie to postanowi obejrzeć. Przychodzę teraz właśnie, dlaczego jeszcze nie taki pełny okres świąteczny, bowiem jeszcze czwartego grudnia są urodziny szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. I ja wiem, że jeżeli ktoś to naprawdę ogląda, to jest mało prawdopodobne i obejrzał już przywitanie, ten wstęp z odliczaniem dni do urodzin marszałka Fryderyka, następnie całe królicze światowe informacje, to już po prostu ma na czole napisane, że za trzy dni czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku szanowny wielki książę marszałek lider Fryderyk ma swoje piąte urodziny. Tak, ale ja muszę to powiedzieć jeszcze raz, bo od przybytku głowa nie boli. I zapamiętajcie to sobie, proszę Państwa, zapiszcie to sobie, od przybytku głowa nie boli, w szczególności od przybytku idei Fryderyka. I to właśnie będzie nasz ostatni temat, w zasadzie główny temat dzisiejszego programu, w którym mówię cokolwiek na kamerze, bowiem marketing idei Fryderyka. Tak jak stali widzowie, których oczywiście nie ma, y, z pewnością widząc na ten kanał, wiedzą, zdają sobie sprawę i wiedzą, że teraz się właśnie cały czas powtarzam i gadam głupotę, ale nieważne, że idea Fryderyka na tym kanale jest bardzo ważna oraz kult jednostki szanownego wielkiego księcia, marszałka lidera Fryderyka oraz szanownego przywódcy Rudolfa jest na bardzo wysokim poziomie, ale to bardzo dobrze, to się chwali, bo szanowny wielki książę Fryderyk i ukochany przywódca Rudolf są po prostu wspaniałymi królikami, wspaniałymi istotami ogólnie. To też się zastanawiam, jak jeszcze bardziej ulepszyć marketing idei Fryderyka, bowiem tak, no koreańska telewizja centralna już nie starcza, ich standardy są zbyt niskie moim zdaniem na chwalenie marszałka Fryderyka i przywódcy Rudolfa, także musiałem pójść do tego marketingu zwyczajnego, na przykład do reklam różnego rodzaju przedmiotów, które my w Polsce spotykamy na co dzień. I doszedłem do bardzo ważnej konkluzji, że aby jeszcze bardziej podkreślić wspaniałość naszego najdroższego, szanownego wielkiego księcia, marszałka lidera Fryderyka i szanownego przywódcy Rudolfa, powinienem rysować i czy przygotowywać do między innymi Króliczych Światowych Informacji reklamy w stylu taki wielki Fryderyk jako słońce narodu i następnie podpis dwa plus jeden, kupisz Fryderyka, a, Rudolf dostaje, a Rudolfa dostajesz gratis. Moim zdaniem to bardzo opłacalna oferta, powiem, szanowny wielki książę Fryderyk przyjdzie ci do domu i oczyści go z całego tiktokowego, baseniarystycznego zła, a następnie szanowny przywódca Rudolf jeszcze postawi nowe osiedla mieszkaniowe na terenie swojego bloku mieszkania, cokolwiek. Także, proszę Państwa, naprawdę warto i chyba taki marketing rozpoczniemy. Jeżeli Państwo jesteście za, to zostawcie komentarz dla zasięgów oraz subskrypcję. Będzie mi bardzo miło. Serdecznie dziękuję za oglądanie.